Czy polskie firmy mogą być liderami nie tylko na polskim rynku, ale i unijnym? Jakie mamy szanse wobec rosnącej konkurencji? Między innymi o tym rozmawiać będziemy w dzisiejszym wydaniu magazynu Polski Stół. A w naszym kąciku kulinarnym przepis na doskonałą sałatkę wprost z restauracji Delicjusz.
Sałatka z grillowanym kurczakiem i grzankami czosnkowymi to idealna propozycja na przekąskę latem. Panie Jakubie, czego potrzebujemy do wykonania tej potrawy?
Podstawa: sałata lodowa, warzywa, ogórek, pomidor świeży, cebula szarlotkowa, cebula czerwona i no i oczywiście jako główny składnik filet z kurczaka.
Rolnictwo to nie tylko produkcja roślinna i zwierzęca. Na sukces rolnika pracują producenci maszyn rolniczych, środków ochrony roślin, nasion czy wreszcie producenci pasz. A co z kolei decyduje o sukcesie firm pracujących na rzecz rolnictwa?
Myślę, że najważniejszą sprawą w kwestii utrzymania się firmy na rynku jest dbanie o kadrę. Nawet sama technologia nie jest tak bardzo istotna, ponieważ do technologii poprzez finansowanie, które jest dostępne do większości firm, można dotrzeć, można ją zrobić. Natomiast dbanie o kadrę, o jego fachowość, o jej bieżącą szkolenia, podnoszenie ciągłych umiejętności jest jakby najważniejszym elementem dbania o swoją siłę na rynku.
Każda firma to ludzie, to oni budują relacje z klientami, oni dbają o jakość na każdym etapie. Ale o sukcesie decydują także inne czynniki.
Jesteśmy już na rynku bardzo dojrzałym. Już kilkanaście, a nawet dwadzieścia lat minęło gospodarki rynkowej i nasza branża, myślę jak większość branż, jest w tak zwanym rynku dojrzałym, czyli jest wysoka konkurencyjność firm różnych, firm krajowych, firm zachodnich, firm z kapitałem zagranicznym. I tutaj jest potrzebne jednak bardzo dobre zarządzanie, analiza rynku, analiza konkurencji, analiza efektywności produkcji. Te wszystkie rzeczy muszą być na bieżąco realizowane.
Ta firma istnieje na rynku siedemnaście lat. Dziś znajduje się w rankingu pięciuset największych polskich przedsiębiorstw dwa tysiące dziesiątego roku. W branży paszowej należy do czołówki. Jak stać się liderem? Przede wszystkim poprzez jakość i budowanie zaufania klientów do firmy. To zadanie na lata.
Czy polskie firmy produkujące dla rolnictwa mają szansę stać się liderami nie tylko na polskim rynku, ale także na rynku unijnym?
No jak najbardziej. Kwestia zmian i wejścia w nowoczesne technologie, no kilkadziesiąt, nawet może i kilkaset firm skorzystało z możliwości, jakie dały nam środki uzyskane w ramach, w ramach poprawy warunków i w tej chwili praktycznie jesteśmy nawet lepsi w niektórych sektorach niż tego typu, tego samego typu zakłady na terenie Unii Europejskiej.
No ale czy wystarczy kapitału, żeby polski producent pasz na przykład stał się liderem nie tylko w Polsce, ale na rynku trochę szerszym?
No niewątpliwie kapitał jest takim podstawowym czynnikiem ograniczającym możliwość ekspansji firm z sektora paszowego. Tym niemniej jednak istnieją w dalszym ciągu duże możliwości rozwoju w kraju, gdzie znaczna część produkcji jednak wytwarzana jest przez firmy zagraniczne.
Czyli lepsza efektywność rolnictwa oznaczać będzie też lepsze, większe zapotrzebowanie na środki ochrony roślin, pasze i tak dalej, i tak dalej.
Tak i nie zapominajmy, że mamy po sąsiedztwu tutaj kraje byłego Związku Radzieckiego, które bardzo chętnie współpracują z nami, dla, dla których, dla których będziemy dostawcą wytwarzanych pasz czy też innych produktów.
Ale czy tamtejsza niska kultura rolnicza, no i kłopoty formalno-prawne z zaistnieniem na tamtym rynku, no nie spowodują, że to nie będzie jednak ten kierunek rozwoju polskich firm, producentów pasz, producentów środków ochrony roślin i tak dalej?
No raczej, raczej nie, bo kwestie, jeżeli zapotrzebowanie na żywność w tych krajach występuje, to będzie się to związało z zwiększeniem produkcji, więc to ta bariera, która przed nami była piętnaście dwadzieścia lat temu, oni w tej chwili posiadają tą barierę i my jesteśmy naturalnym, naturalnym sojusznikiem po sąsiedzku.
By podbić rynek wschodni, zachodni czy też rodzimy, nie wystarczy właściwa analiza finansowa, sprawne zarządzanie. Jak podkreślają przedsiębiorcy, by zostać liderem w jakiejkolwiek branży, trzeba postawić na rozumienie klienta, zaspokajanie jego potrzeb. Na krajowym rynku liczą się także inne atuty.
Cieszę się z tego, że firma jest odbierana jako podmiot, który istnieje na rynku polskim i jest firmą w stu procentach z kapitałem polskim. To w branży, w której funkcjonujemy i w miejscach, w których jesteśmy, jest bardzo istotne.
Chociaż widzimy, że nie tylko w rolnictwie, ale również w innych branżach polskość, polska firma, polskie przedsiębiorstwa zyskują coraz większe uznanie. Że to też jest bardzo istotny nasz atut.
Polskie firmy związane z rolnictwem patrzą w przyszłość optymistycznie. Zmieńmy temat. Teraz o materiale siewnym. Od czego zależy jego jakość?
Na jakość kwalifikowanego materiału siewnego składają się trzy elementy. Genetyka to jest właściwie ten główny powód, dla którego kupujemy materiał kwalifikowany, mając nadzieję, że znajdziemy w nim większy potencjał plonowania. Następnym czynnikiem istotnym dla kwalifikowanego materiału siewnego jest staranna produkcja polowa. Na przykład nasza firma, gospodarując na ponad siedemdziesięciu tysiącach hektarów w Europie, jest w stanie produk- wyprodukować duże, jednorodne partie e, surowca, który następnie poddawany jest starannemu procesowi technologicznemu czyszczenia oraz zaprawiania.
Czy warto inwestować w kwalifikowany materiał siewny?
Może przedstawię krótką kalkulację. Kupując kwalifikowany materiał siewny, rolnik otrzymuje dopłatę w wysokości stu złotych do hektara. Ponadto przyjmujemy, że zwiększone plonowanie wynosi około dziesięć procent, co przy plonie pięciu ton z hektara daje nam przy obecnych cenach za pszenicę tysiąc złotych dodatkowe pięćset złotych. Czyli mamy sześćset złotych w stosunku do zakupu materiału siewnego, którego koszt nawet niech będzie pszenicy dwa tysiące złotych, to przy wysiewie dwustu kilogramów na hektar mamy raptem czterysta złotych, czyli sześćset złotych korzyść, czterysta złotych koszty. Warto kupować kwalifikowany materiał siewny.
Rzecz warta przemyślenia. Wróćmy do naszej rozmowy. Teraz o tym, czym możemy podbijać unijne rynki i jak radzą sobie nasze firmy.
Czy znaleźliby panowie na polskim rynku przykłady, pozytywne przykłady polskich firm, które stały się no, królami eksportu, które tam odniosły sukces, które, które mają w swoim portfolio szlagiery właśnie eksportowe?
Są firmy, szczególnie jeżeli chodzi o, już wspomniałem o, o w przypadku tego rynku wschodniego, są firmy, które eksportują świeże warzywa i owoce. I te, te firmy, powiedzmy, jeżeli chodzi o rejon południowej Wielkopolski, tam powstało dużo nowych szklarni, dużo powierzchni wielkopowierzchniowych i tam powstały również firmy, które przetwarzają albo, albo przynajmniej przygotowują do sprzedaży produkty, szczególnie pomidory, ogórki. I to są firmy, które zaistniały w ciągu ostatnich pięciu czy dziesięciu lat.
Co jeszcze jest naszym szlagierem eksportowym? Czym jeszcze możemy podbić Unię?
Jeżeli chodzi o Unię, to tradycyjne wyroby wędliniarskie oparte na metodach na metodach, które w tej chwili praktycznie wyszły, czy też do których producenci zachodni nie są przyzwyczajeni. I tutaj no, chociażby miałem okazję kilka miesięcy temu uczestniczyć w targach wędliniarskich. No i się okazuje, że na przykład tradycyjna krakowska sucha, która produkowana jest przez zakłady w Sławie Śląskiej, no ona praktycznie w każdej ilości zostanie, zostanie sprzedana, ponieważ jest takie zapotrzebowanie.
Ale także polskie jabłka, pomidory są raczej bardziej znane w Niemczech niż na naszym rynku, szczególnie marketowym.
Tak, i tutaj właśnie w ostatnim okresie sytuacje, które się wytworzyły, powodują to, że no Niemcy oszukują troszeczkę własnych konsumentów, gdyż sprzedają niektóre produkty jako polskie, one mają większe wzięcie.
W naszym magazynie czas na kącik kulinarny. Przyrządzamy sałatkę z grillowanym kurczakiem i grzankami czosnkowymi.
Jaki jest sekret udanej właśnie tej potrawy?
No, najważniejsze jest to, aby nie przesuszyć tej piersi zbyt mocno, aby ona była w idealnym momencie odstawiona z ognia, czyli żeby nie była ani surowa, ani żeby nie była sucha. W filecie z kurczaka to się często zdarza, że się go przesusza, przeczeka się ten moment i jest to zbyt dużo. Oraz też używać trzeba dobrej oliwy. Ja używam akurat oleju z, z pestek dyni tutaj, żeby podkreślić jakby ten smak, ale nie zdominować potrawy. Podaję ją w kieliszku, grzanki obok na talerzu.
Witam Państwa. Wracamy do tematu darowizn. Co jest jeszcze istotne w tej kwestii?
No, musimy pamiętać o tym, że darowizna jako taka może być opodatkowana. I przepisy podatkowe ustawy o podatku od spadków i darowizn przewidują trzy grupy podatkowe i kwoty zwolnienia w każdej z tych grup. Oprócz tego z części grupy pierwszej jest wyodrębniona tak zwana grupa zerowa, która dotyczy osób najbliższych, na przykład rodzice, na przykład dzieci czy dziadkowie, i tutaj można w tym obszarze zwolnić w ogóle od opodatkowania przekazane darowizny, ale oczywiście trzeba spełnić określone warunki.
Jakie to są warunki?
No, w przypadku darowizny pieniężnej yy, organy podatkowe uważają, że należy takie pieniądze przekazać albo na rachunek bankowy osoby obdarowywanej, albo yy, za pośrednictwem przekazu pocztowego, albo na jej konto w spółdzielczej kasie oszczędnościowej.
Znaczy brat nie może mi dać pieniędzy do ręki.
Brat może dać pani pieniądze do ręki, ale wtedy będzie to traktowane jak zwykła darowizna w pierwszej grupie podatkowej, w której znajduje się zarówno siostra, jak i brat. I ta darowizna będzie podlegała opodatkowaniu i będzie tam oczywiście kwota zwolnienia, a dopiero reszta będzie opodatkowana.
Natomiast w przypadku, kiedy chcieliby Państwo mieć zwolnioną z opodatkowania taką darowiznę, to no, najlepiej oczywiście przekazać pieniądze na rachunek bankowy.
Mhm. A czy jest taka sytuacja dopuszczalna, żeby na przykład, trzymając się przykładu brata, on zapłacił za mój samochód?
Są orzeczenia sądów administracyjnych, mamy takie orzeczenie z Łodzi, mamy takie orzeczenie z Poznania, które mówią o tym, że w, nawet w przypadku dokonania takiej darowizny bezpośrednio na konto dealera samochodowego albo też dewelopera, gdzie rodzice albo rodzeństwo przekazują pieniądze bezpośrednio na konto właśnie tych dostawców takich dóbr, to też jest zwolnione z opodatkowania i korzysta z tej preferencji właśnie tej grupy zerowej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.